Dzień dobry widzowie, z tej strony Wojtek. Dzisiaj wbijamy 100 łapek. Dobrze. Czekajcie. Czekaj, nie Roblox, sorry widzowie. Mój kanał obecnie jest 90, może jest więcej. 91. Brakuje 9 łapek do 100. Ciekawe, czy się uda uzbierać 100 łapek na moim filmie. Może będzie 100. Oby była stówka. Jeszcze 9 łapek brakuje. No, ciekawe, czy się uda. No, ciekawe. Nadal 9 łapek brakuje. Brakuje 9 łapek. O, już 8. Widzowie, zostawiacie błyskawicznie. Znaczy, no błyskawicznie to bym nie powiedział, ale... O, już się, dobra, już szybko, szybko. Dziękuję wam bardzo. Bardzo wam dziękuję. Niestety to nie jest live, ale tylko wam pokażę, że ja naprawdę... O Jezu, już 6 łapek. Pokażę wam tylko, że ja naprawdę zrobiłam łapki w górę. Więc wiecie, brakuje jeszcze 6. Dobra, zostawiajcie, no błagam was widzowie, 6 łapek. Ten film myślę, że długo nie będzie trwał, jakby w takim tempie robicie. O, już 5 łapek. Zostawiajcie łapeczki. Zostawiajcie. U, już 3 łapki brakują. Dawajcie widzowie. Musicie jak najszybciej. Cały czas 3. Już 2! Cały czas. Czekaj, czy się uda. Brakuje 2 łapek. Tylko 2.
Ciekawe, czy dobijemy. Obyśmy dobili. Dwóch tylko łapek brakuje. Błagam was, widzowie. Oby się udało. Dobra, widzowie. No, widzowie, trochę już długo. Nawet. Powiedział, czemu wy nie zostawiacie? Nie wiem. Wy chyba nie chcecie. Dawajcie. No błagam was. Czy wy dobijecie? Bardzo bym was chciał. Mam nadzieję, że dobijecie. Błagam was, no weźcie. Dawajcie, no błagam was. Cały czas dwie. Dawajcie, dawajcie. Dawajcie, zostawiajcie. Oj, sorry, sorry. Czekam na was. Czemu wy nie chcecie zostać? Naprawdę. Tak mało brakuje. Tylko dwie, błagam. Czekajcie. Teraz. Czekajcie, chciałam tylko sprawdzić, bo może dobiję. Mam nadzieję, że dobijesz. Mało bardzo brakuje. To są moje filmy. No weźcie, zostawcie. Tu możecie zobaczyć 10 subskrypcji, 1300 tysięcy, nie no, 1300 wyświetleń, 98 łapek. Chyba że to się zaraz zmieni. O, 11 subskrypcji. Ciekawe, czy zostawicie te łapki.
No dawajcie. Jedna łapka brakuje. Zostawiajcie. Dawajcie, błagam was. No nie wiem, bo jeszcze zostawcie jedną łapkę. Jest! Udało się, widzowie! 100 łapek w górę! Dziękuję wam. To pa pa!